Witam Was w kolejnym Co czytam i oglądam. Dziś chciałbym Wam przedstawić książkę pod tytułem Weronika postanawia umrzeć. Autorstwa Paulo coś tam, coś tam. Ludzie się napieprzają ostro w internecie i bez przerwy dają, że jakieś jego cytaty lub coś w tym stylu. Nigdy jakoś tego specjalnie, nigdy się specjalnie nad tym nie zastanawiałem i podobno te cytaty są właśnie z jego książek. I tak, Weronika postanawia umrzeć to ciekawa książka, nie powiem. Daje dużo do myślenia przede wszystkim, bo akcja się zaczyna, jak dziewczyna, czyli tytułowa bohaterka Weronika, postanawia umrzeć. No, jak sam tytuł mówi. I nie chciałbym wam robić jakiegoś mega dużego spoileru, no ale wiadomo, postanawia umrzeć, no ale się jej to jednak nie udaje. Później trafia do szpitala psychiatrycznego, w którym ma dużo czasu na myślenie. No może dużo to źle, ale po prostu zajmuje się tylko myśleniem o tym, jak życie jej wygląda, jak chce umrzeć. Po prostu ma taką jakby zadumę bez przerwy, nie musi się zastanawiać, co tam musi zrobić, żeby, nie wiem, żeby iść do pracy, że musi coś zjeść. W szpitalu psychiatrycznym wszystko to za nią są ludzie, którzy się tym zajmują i ma czas na myślenie i poznaje tam różnych ludzi. Jak to w szpitalu psychiatrycznym, no chorych psychicznie, choć może nie do końca, bo każdego tych ludzi jest przedstawiona pokrótce historia życia, dlaczego trafili, jak to się stało, jaka to jest choroba, jak ona się objawia, jak to wygląda. Też jest pokazane niektóre takie stare metody leczenia, które już na pewno zostały w tych czasach wycofane, czyli że teraz w tych, no nie że w książce, zostały wycofane. Więc można się niektórych rzeczy ciekawych dowiedzieć i można się zastanowić też nad tym, po co się żyje. I tutaj taki chyba morał przede wszystkim, że życie jest dla każdego takim prywatną sprawą, że żyć trzeba po coś, bo inaczej człowiekowi się nie chce żyć, ale że trzeba znaleźć też własną jakby drogę tego życia, że ten powód to coś. Niektórzy żyją tam dla zbawienia wierzący, niektórzy żyją dla jakiejś drugiej osoby, którą kochają ponad życie. Niektórzy żyją tylko po to, żeby szaleć przez całe życie. Niektórzy, żeby się bawić też, no szaleć, bawić wychodzi na jedno. No ale tak jakby każdy ma swój powód do życia. No i książka jest niesamowita, jak dla mnie, bo dużo mi dała do myślenia. I przede wszystkim Co przede wszystkim? Zgubiłem słowo. Przede wszystkim trzeba to samemu przeczytać, żeby zrozumieć, o co mi dokładnie chodzi, bo ja wam tak mogę tylko polecić i to tak bardzo. Książka nie jest długa, więc ludzie typu ojej, na przykład książka ma 800 stron, ja tego nie przeczytam. To ta książka ma tylko 210 stron, więc to nie jest jakoś mega dużo, a poza tym ja tutaj widzę, że jest strasznie duża taka czcionka i odstępy pomiędzy zdaniami i w ogóle literami są takie dość spore, więc ta książka nie jest długa, a fajna. Mogłaby być dla mnie trochę krótsza, choć przekazała to, co miała przekazać według mnie. Więc co, ja wam tu przestanę już gadać, więc ja wam polecam książkę Weronika postanawia umrzeć. O, i jeszcze na koniec, podobno jest film i będę go musiał sprawdzić, więc prawdopodobnie pojawi się następne, co czytam i oglądam, Weronika postanawia umrzeć, tylko tym razem z filmu. Więc wy komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę mile widziane. Z tej strony mówił Paweł. No i cześć.